Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Pierwsze kopanie po powrocie z Polski w Lamanis. I powiem wam, że w mordę jeża. Chodzę już cztery godziny, mam klamerkę jednego gaciaka. Sygnałów praktycznie zero. Nie wiem, czy my tak z Macią żeśmy to pole po, posprzątali, czy, czy o co chodzi. No i po czterech, po czterech godzinach wyskoczyła mi pierwsza klame, klamerka, mówię, monetka. Pierwsze okrągłe. I ono jest tutaj. Ono jest tutaj, to jest król George szósty, Jerzy szósty, jak to zwykliśmy my Polacy określać. I jest to farting. Farting z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Nawet taki, no nie, fajny nie jest. Jest zjedzony, ale, ale pierwszy. Na pewno z tego wyjścia filmu nie będzie, bo ja się skończyłem. Zmierzam powoli do samochodu. Może jeszcze stanę na jednym polu, ale na horyzoncie są mocarne, czarne chmury, a po południu zapowiadali deszcz. Także podejrzewam, że różnie z tym, z tym, z tym drugim polem być może. A tam też wątpię, czy coś wyjdzie, bo tam też chodziliśmy bardzo, bardzo dużo. Pada, pada coraz mocniej. Ja tutaj się przesuwam w stronę samochodu już bliziutko, zaraz będę kończył. A tutaj, jak na złość, wyskoczył mi taki jakiś fajny detal. Fajny, choć pogięty. No, wydaje się, że to było mocno symetryczne. Może jakiś guzior. Jeśli tak, to potężny. Może jakiś strap end, nie wiem, może jakaś klamra. Zobaczę dopiero jak umyję. Wtedy też zrobię zdjęcie i pokażę wam to dokładniej. Może uda mi się zidentyfikować, jeśli będzie istniała taka możliwość. No ale to już fajny taki detal. I naprawdę, naprawdę zdobny, powiem wam. Bogato zdobny. Próbujemy czyścić. Zobaczymy, cóż to.
I tyle z kopania. Tyle z kopania, hula deszcz, hula wiatr, hula wiatr, leje deszcz. Na szczęście przelotny, wiecie jak to w Anglii. Zaczął się o, o godzinie czternastej, e, za trzy miesiące przeleci. Więc, więc na luzie, bez stresu. E, my sobie skoczymy stąd do kolejnej części. Nie wiem, czy to będzie plaża, czy, Bo tak szczerze mówiąc, na Lamanis to umiarkowanie chce mi się wracać. Umiarkowanie chce mi się wracać. Wiem, że to pole jeszcze ma potencjał, wiem, że ono coś da. No ale tutaj to już jest krew i łzy. Chodzi się, chodzi się, pot, pot i łzy. Jejku, skąd mi się ta krew wzięła? Jest ciężko, jest ciężko, żeby cokolwiek wychodzić, a, a jak już wychodzisz, no to to jest jedno trafienie na wyjazd i nic spektakularnego. No ale, ale na pewno wrócę. Na pewno wrócę tu jeszcze. Posprawdzam inne pola, jak one wyglądają po tych bronach, po tych kultywatorach. Nie orali tego w tym roku. Najważniejsze z pól jest już obsiane, albo zrobili je pod trawę, nie wiem. Całe zielone. Także przykro, przykro bardzo. Drugi rok z rzędu na nim nie zdążyłem pokopać, a z tym polem wiążę ogromne nadzieje. No ale nie przedłużamy, do kolejnej części. Hyc!
Tydzień upłynął od ostatniego kopania. Kopania, które widzieliście na początku tego filmu. Wypada więc powiedzieć ponownie wiewiórki i bobry, dzień dobry. Całą noc lało, było straszne oberwanie chmury, nie odważyłem się jechać na pole. Wybrałem się na funtową plażę. Tutaj wlazłem na plażę, wykopałem kapsel i tutaj walnąłem dołek. Dołek bardzo masywny i bardzo bogaty. Przepraszam Was gorąco. Jestem mocno przeziębiony. trzy funty dwadzieścia siedem pensów z jednego dołka. Takie branie. Takie branie mnie spotkało. No nic, zobaczymy, czy jeszcze coś weźmie. No jednak jeszcze dwa pensy w tym dołku siedziały. Czyli trzy dwadzieścia dziewięć z dołka. Super. Jak to zwykł mawiać Andrzej z kanału numer jeden. Pozdrawiam zresztą serdecznie. Dobrze, dobrze. Jest kolejny funcik, czwarty. Dobrze, dobrze. Ale jestem przemega słaby, powiem wam, dramat. Przeszedłem jedną czwartą tej drogi, którą zazwyczaj pokonuję i po prostu nie mam sił. Trzeba wracać. Trzeba wracać, kopać po drodze. No i nie jest tak źle. Jest, jest w miarę ciepło, wiatru strasznego jakiegoś nie ma. No i taka ta plaża wydaje się sucha. Chodzę w adidaskach. Pole na pewno nie będzie takie suche, ale chyba w drodze powrotnej zahaczę o Lamanis. Tak dla czystości sumienia. No ale dobra. Nie ma o pierdołach. Trzeba, trzeba wziąć się za konkrety. A konkrety, no to to jest ewakuacja Rzymian w czterysta dziesiątym, jedenastym roku naszej ery. E, tutaj z wyspy ucieczka. No i pozostawienie tych celtyckich Brytów, <clears throat> takich mocno zmanierowanych samym sobie.
Oni sobie jakoś tam radzili oczywiście, ale, ale na kanale tutaj przed nami zrobiło się tłoczno od łodzi piktyjskich, od, od, od Szkotów. No i, no i zaczęły się najazdy na wyspę. Krwawe najazdy, rabunki. Jakoś sobie z tym trzeba było poradzić. W związku z powyższym ówczesny król wszystkich Celtów, e, tak się uważał, bo tak do końca ta jego pozycja nie jest jasna, e, podobnie jak zresztą imię. On się nazywał Ver-, Vertigorix. E, Vertigorix. E, naukowcy się spierają, czy to było imię, czy to był tytuł w zasadzie tego naczelnego króla celtyckiego. On zdecydował się na krok dosyć, dosyć taki radykalny, no i zgodził się tutaj osiedlić Sasów, czy też Jutów, na wyspie Thanet, którą przekazał im jako takie lenno, zezwolił im na osiedlenie się, dostarczał im żywność, a oni w zamian mieli tutaj w okolicach Kentu bronić angielskiej ziemi przed najazdami. Mowa tutaj o dwóch braciach, oni przeszli do historii, choć też nie do końca jesteśmy pewni, czy byli rzeczywistymi postaciami. Spór trwa po dziś dzień, to był Horsa i Hengest. W takim wolnym tłumaczeniu, i to jest takie właśnie podejrzane, koń i wałach. Tutaj mistrz Tolkien, twórca Władcy Pierścieni, obstaje przy tym, że te personifikacje, te imiona odnosiły się do rzeczywistych ludzi, jak było w rzeczywistości, no dzisiaj ciężko powiedzieć. W każdym bądź razie bracia dosyć skutecznie dali opór najeźdźcom, ale też skutecznie zaczęli wysuwać coraz poważniejsze żądania, jeżeli chodzi o ten wikt i opierunek i jeżeli chodzi o ziemię. Sprowadzali coraz więcej swoich rodaków. Tam podobno ten Vertigorix, zauroczony Vercigorix, Vertigorix, Vercigorix, ja napiszę, jak go się nazywał, bo w tej chwili nie pamiętam dokładnie. Zauroczony był siostrą e, Horsy, e, podobno ją poślubił, e, no ale stopniowo, stopniowo coraz bardziej zirytowany żądaniami wysuwanymi przez Sasów i tą ich ekspansją, e, próbował im ukrócić, e, uprzykrzyć życie może w ten sposób. E, to wszystko skończyło się bitwą pod Aersham. Ajer, Aersham, tam gdzie Piotrek mieszka, tam gdzie tak często kopiemy na, na polach. Mój Piotrek, tak, kalafiorowe pole, siekierki, to wszystko tamten, tamten rejon. Tam doszło do bitwy, Sasi e, pokonali Celtów e, i zaproponowali jakiś taki wiec pokojowy, rozmowy pokojowe. E, Celci się na to zgodzili, jak obyczaj kazał, przyjechali tam ze swoimi świtami, pozbawieni broni, bo pertraktacje miały być pokojowe, natomiast e, Horsa z ekipą wjechali uzbrojeni i wyrżnęli e, tych starszych klanów. Przeżył prawdopodobnie tylko Vortigern. E, pozostali polegli. E, to wydarzenie jest określane jako Noc Długich Noży, e, czy też Biesiada Długich Noży. E, I też nie do końca jesteśmy pewni, czy ono miało miejsce. Wrosło bardzo mocno w tradycję, ale, ale było tylko przekazem legend, przekazem e, kronikarza chyba dziesięcio, czy w, on żył w dziesiątym albo w ósmym wieku, nie pamiętam, Breda. No i w każdym bądź razie e, wtedy już dla Sasów droga do Kentu stała się otwarta. E, zadomowili się w tym Kencie i pierwszym legendarnym, wąskotorówka trąbi, pierwszym legendarnym królem Kentu został właśnie Horsa. Od niego późniejsza dynastia kentyjska e, wzięła początek. E, Kent stał się takim saskim, saskim przyczółkiem tutaj w Anglii, saskim, saskim królestwem, królestwem, które potem weszło w skład hept, hept, heptmarchii, tak, rządził tym wszystkim Bretwalda. To trwało chyba dwa czy trzy stulecia. Potem został schołdowany najpierw przez Mersję, a potem dostał się pod rządy Wessexu. No i taka, taka była historia Kentu. Taka była historia Kentu, braci piratów saskich, czy też jutlandzkich, bo tutaj też zgodności brak. Wiecie, to dawno było. Dawno było, wiele rzeczy obrosło legendą, wiele rzeczy stało się w ogóle legendą, ale w każdej legendzie kryje się jakieś tam ziarenko prawdy. A ja ufam mistrzowi Tolkienowi, ktoś, kto napisał Władcę Pierścieni, no to nie mógł się mylić, prawda? No i powolutku już przy samochodzie, ale powiem wam, że nie kończę tak na kilku funtach, bo wyskoczyła biżuteria. Biżuteria. Także co to za próby, to ja nie wiem. Łabędź. Łabędź. To nie są próby typowe dla srebra. Ojejku, no, no złabrze. Złabrze, bądź tak miła. Jakiś taki, ojejku, zgubię zaraz. Pomieszany splot. Małe kamyczki, duże kamyczki. Kryształki. Część jakby pogubiona, wyrwana.
A łabędź nie jest, nie jest właśnie symbolem firmy Swarowski od kryształków? Kto wie? No ja coś tak kojarzę. No szkoda, że ma te kamyczki powyrywane. Dużo ich ma wyrwanych. Ale jest super. Jest super. Przy tych logach to ciekawa sprawa. Ja ostatnio widziałem kolczyki chyba z mosiądzu albo miedziane nawet. Yy, I było na nich logo firmy Gucci. I to z automatu podniosło ich cenę do tysiąca sześciuset złotych. Przegięcie za logo. No ile ta miedź była warta? Nawet jeżeli z artyzmem wykonana, to był badziew. Szok dla mnie. No już praktycznie pod maską samochodu kolejny pan funtowy. Ale one się drą, jakżeż one piszczą, dają po uszach. No i moi drodzy, wylądowałem na Lamanis. To jest trzecie miejsce w tym filmie, drugie miejsce, w którym jestem dzisiaj obok plaży. Pole określane przez nas mianem śmietnika. Chodzi się ciężko, jednak ten deszcz zrobił swoje. Wszystko się lepi, jest paskudnie, no ale wyskoczyła pierwsza monetka. Na pewno jakiś pens. Ale co to za pens, to wybaczcie. Ja wam je... Chociaż nie, są napisy. Napisy na otoku. Wiktoria. Wiktoria. To jest. Ale się wyczyściło idealnie. No tutaj się rysuje młoda główka królowej Wiktorii. Czyli monetka będzie sprzed tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego albo ósmego roku. No, spróbujemy datę gdzieś. Tu jest. tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty. No pomyliłem się odrobinkę. No ale jest. Jest Wiktorka. Także jest zabawa. Ciężka tym Lamanis już teraz. Sygnałów brak. Prawie zupełnie. Sygnałów brak. No ale czego się nie robi dla sportu. Dużo łabędziów. Nie wiem, czy będziecie widzieć takie białe kropki. Całe stado. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Kłamie, nie policzyłem ich. Ale jest ich dużo.
Teraz pokażę wam taki fant, w zasadzie żaden. Aczkolwiek widuję go często na filmach i ludzie dociekają, co to może być. Jakaś zębatka, podwójna część zegarka. Ja wam powiem, co to jest. Wyobraźcie sobie ten krążek, który przesuwa się do góry i na dół po rączce kape-, kapelusza, parasola. Parasola. W tym wgłębieniu, w tych rowkach są osadzone druty, natomiast w tym wgłębieniu wszystko jest do kupy związane, druty od parasola, a tutaj jest drut zwykły, który wiąże te wszystkie druty w jednym miejscu. I to jest zwyczajny element od parasola. Element odpowiedzialny za to, żeby, żeby druty pozostawały w jednym miejscu i jeździły góra-dół po, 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 po rączce parasola. Taki numer. No i kochani, co? Ja wam jeszcze raz swoją zdradziecką mordkę pokażę. Bo źle się czuję, nie mam siły. Jestem wypluty, wy, wy, wykończony, spocony jak zwierzę, a jest chłodno. Dam sobie spokój na dzisiaj, żeby się nie dojechać, nie załatwić do końca. No, nie wiem, czy to lamanis było najlepszym pomysłem, bo to jest straszne. Kalosze, kalosze oklejone, szpadel ciężki, że podnieść go nie idzie. Wykrywacz też dostał już trochę błota na cewkę. No i jest paskudnie. No było co było. Liczyłem na to, że będzie coś więcej, no ale niestety. Jak to moje kopanie, kopania w zasadzie wyszły. Ocencie sami. Ja na koniec filmu mam jeszcze taką sprawę. Chciałem podziękować mm, osobom, które wspierają kanał, bo trafiło się dwóch takich e, wspierających. E, ja tam, no przeszkadzało mi na YouTubie, bezustannie pojawił się jakiś komunikat, że mogę uruchomić wspieranie, uruchom wspieranie i tak dalej. No i w końcu postanowiłem coś z tym zrobić, bo on mnie bardzo irytował. On był różowy, jak dobrze pamiętam. Nienawidzę różowych komunikatów. No i, no i uruchomiłem jakieś tam wspieranie, wyznaczyłem cel, yy, czy jak to się tam nazywa, jakiś minimalny, yy, rzeczywiście kwota równa kubkowi kawy. No i znalazło się dwóch panów, którzy, którzy zaraz pojawią się tutaj na końcu na takiej liście, bo, no bo wdzięczność im winienem. Dziękuję pięknie. No, no i, no i to by było chyba, kochani, na tyle. To by było na tyle generalnie. Ciężko mi gadać, nie wiem, na ile mam zmieniony głos. Podejrzewam, że mówię przez nos i jest dramacik mały. E, bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, niech moc was nie opuszcza. No i oczywiście nie łapcie żadnej choler-, cholernej grypy, nie? Nara, hej.